Karierę teraz we freak fightach.
Ale czego nie robi, bo jest Jacek? Czego nie robi?
Nie, nie krzycz, nie krzycz.
Ale czego nie robi? Czego nie robi? Co jest źle?
Nie może wizerunkowo wyjść po prostu na samodzielność.
To jest twoja subiektywna opinia, którą możesz sobie schować wiesz gdzie.
Opinia. Tak, tak.
Tyle. I proszę się więcej nie wpieprzać w relacje mojej rodziny, bo ja będę w twoje wnikała, tak?
No dobra.
A pewne rzeczy, które napisałam w poście, ale pewne rzeczy napisałam bardzo subtelnie, to ty je wywaliłeś na światło dzienne.
Ale wie, wiesz, że, wiesz, że to nie jest wchodzenie, wiesz, że to nie jest wchodzenie w relacje rodziny. Niesubtelnie, bo to wszystko było screenowane i to poszło po całym internecie.
Subtelnie. Ale nie, nie. A co mi, ale moja wina, że jestem tak rozchwytywana, że moja, mój intelekt, że mnie M M A bierze z mojego postu.
Nie no, bez przesady. Mm, wzięli to, no to ci, no to ci mówię już.
Ale co, co, mm, co, y?
Wzięli to, bo po prostu były tam jakieś obelgi i oni lubią obelgi, dlatego to udostępnili, rozumiesz?
Ale słuchaj, nie, ja nic nie rozumiem. Bo ja nie rozumiem, ty nie rozumiesz mnie i na pewno nie zrozumiesz to, co ja do ciebie teraz mówię.
No to powiedz, na spokojnie.
Zmo- ja publikuję rzeczy tylko i wyłącznie u siebie na swoim profilu. To, że komuś się to podoba, obelgi, jakie obelgi? I, i bie-, bierze M M A kropka P L, ale słuchaj, ty zaatakowałeś to, co jest najświętsze dla mnie i dla mojej rodziny.
No, że jest nieudacznik.
To, że ja zwie-, ze zwielokrotnioną siłą ciebie zaatakowałam, taką mam moc.
To, to się zgadza, że reakcja była dzie, dzie, dziesięć razy mocniejsza, tak?
Taką mam moc. Takie argumenty używam. Jeżeli ciebie to zabolało, to tylko dlatego, że trafiłam. Dziękuję, do widzenia.
Ale kto powiedział, że mnie zabolało?
No przecież cały czas mówisz o tym.
No bo przecież mnie Boxdel zapytał.
No, ale również mówisz na cage'ach, na tym to ciebie nie boli? Jak się nie boli, to się o, to się tak robi.
Nie no, bez przesady, można porozmawiać sobie.
No, ale dobra, y, jeszcze raz usłyszę, naprawdę, przysięgam ci. Y, poza tym tak, powiedz mi w takim razie, co robi Jacek złego, że jest przy Mateuszu? I co by było innego, gdyby jego nie było?
Nie.
Słucham.
Uważam, że bardzo fajnie się wprowadzili we dwóch, że to było dobre.
No.
Uważam, że teraz Mateusz powinien troszkę popracować nad swoją...
Ale proszę odpowiedzieć na moje pytanie.
Ale nie przerwałaś. Przerwałaś mnie, nie dokończyłem.
Na moje pytanie, co powinien Jacek zrobić i czego nie robi Mateusz, bo jest przy nim Jacek?
Powinni razem po prostu te momenty, jak, jak mówiłem, zabranie mikrofonu czy mówienie za Mateusza na konferencji, troszkę zabierają Mateuszowi czas antenowy.
Konkret.
I uważam, że przez to, że ludzie nie lubią Jacka, to przechodzi na Mateusza. Niepotrzebnie, bo Mateusz, poczekaj, daj dokończyć. Mateusz jak daje sam wywiady, to ludzie piszą, ej, kurwa, zajebisty ziomek. Jak był u mnie na vlogu, bo nikt nie chce z Mateuszem prawie nagrywać, tylko ja chciałem, to napisali, hej, zajebisty ziomek.
No.
I tylko o to mi chodzi, że po prostu idąc swoją drogą, moglibyście dalej jakby robić to razem sobie jako rodzina, to jest spoko, tylko byłyby większe profity dla Matiego i dla Jacka też.
No. Ale my nie chcemy profitów. My się o to nie prosimy. Także nie, niech nam nie wmawiają ludzie o żadnej atencji, bo to, co ja robię, to publikuję tylko u siebie.
Korzyści, powiedzmy.
Ja nie publikuję swojego życia prywatnego, co kupuję, gdzie kupuję i tak dalej.
Okej, ale ja o tym, ja o tym w ogóle nie mówię, że tak robisz.
E, Okej, to tylko na-, nawiązuję. I teraz odpowiedz mi na pisanie, na pytanie jeszcze raz, bo tutaj zrobiłeś taką oględną odpowiedź.
Co traci Mateusz, mając zajebiste relacje z rodzicami?
Nie, to w ogóle nie chodzi o relacje.
Nie, ja to tak kwituję.
Nie, absolutnie. Ja w ogóle mi się nie chcę...
Ale co by zyskiwał? Że co, że miałby więcej lajków?
Nie, miałby po prostu wyrazisty, samodzielny wizerunek. I tyle.
Ale on się dopiero, on jest młodszy, on jest od ciebie kilka lat młodszy, on dopiero wszedł w to.
Tak, tak.
Więc za kilka lat
Więc dlatego mówię, że ten kierunek przydałoby się obrać. I Jacka zapytałem, czy nie uważa, że to jest dobry pomysł.
i naprawdę ty dajesz takie pedagogiczne, merytoryczne podpowiedzi mojej rodzinie?
Nie. Ja tylko uważam się w małym stopniu za... że się znam na wizerunku. I tylko tyle powiedziałem. Nie chcę...
Ale tak to nie zabrzmiało wcale. Ty krytykę, wykaz- ty krytykę wykazałeś. Ty nie podpowiadałeś. Poza tym się podpowiada, poza tym się podpowiada osobom, które proszą o to, pytają się, pomóż, dopomóż, może masz jakiś pomysł.
Mm, ja myślę, że to było takie... To jest moja opinia. Nazwijmy to opinią, no. Po prostu na ten temat i tyle.
No, no. A ty masz jakie relacje ze swoim ojcem?
Nie, nie jest to temat w ogóle rozmowy.
No widzisz. Dobra, dziękuję bardzo.
I mi nie chodziło w ogóle o relację taty z Mateuszem i w...
Ale ty podałeś jakiś banalny przykład jakiejś wigilii, tak to po prostu, z, yy, żeby to zabrzmiało tak, że, że tobie chodzi o wizerunek, a, a ten.
Nie. No właśnie odciąłem się od tego, że mi nie chodzi o y, Wigilię, o sprawy rodzinne.
Ale, ci, ale dobrze, ale ciebie nikt nie pyta o zdanie. Po co ty się, ty przemawiasz głosem tego stada baranów w owczym pędzie, że piszą, że Mateusz gdyby się...
Trochę... Nie. W ogóle nie, po, nie powtarzam argumentów.
No jak, no ale przecież taka jest twoja narracja.
Ale ma, ludzie tak piszą?
Bo chcesz się przypodobać innym, bo potrzebujesz zasięgu, bo sam się do tego przyznałeś.
Nie, jak ludzie tak piszą...
Na pierwszej konferencji powiedziałeś, Boże, jak ja się cieszę, bo by o, że mogę zawalczyć, bo, bo by o mnie zapomnieli.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Tak. Zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się.
Stąd potem była ta akcja, stąd potem była ta cała akcja odnośnie podważania uczuć.
Taka robota.
Dlatego ja napisałam, że nie załatwiłeś prywatnie, no bo nie wiem, dla mnie wyzwanie faceta, tak jak wyzwał ciebie, nie będę powtarzać, Tańcula i ten re reporter, esbecki pomiot notabene, powiem teraz tak ładnie brzydko, ładnie brzydko, to no wiesz, wybacz.
Aha, patriotyczność, tak? Mhm.
I ty musiałeś przykryć swoją niemoc i to, że nie mogłeś z tym sobie poradzić i zaatakowałeś Jacka.
Nie, to w ogóle tematy się...
I też po to, żeby to się innym podobało.
Te tematy się nie łączą w ogóle.
No jak nie, no człowieku, nie łączą się, kiedy to wszystko płynie jedno z drugim.
Ja odpowiedziałem tak, jak chciałem im dosyć mocno i tyle, no.
No. No ale jakie konsekwencje?
Przemyślcie tę sprawę z tym, z tym wizerunkiem.
Ale facet, on ciebie, rozumiesz, są pewne rzeczy, które się nie siły, jak to powiedziałby klasyk, fizjologom. Wiadomo, o co chodzi, kogo ja cytuję.
To teraz ja ciebie zapytam tak jak ty mnie. No czemu ty mi na siłę doradzasz w takich sprawach? Ja sobie poradzę z nimi.
Bo ty pierwszy próbowałeś się w moją rodzinę wpieprzyć.
Nie, to było później.
Nie, me, B, nie e.
To było później.
Dziękuję.
No dobra, no.
To co, idziemy kontynuować rozmowę?
Ale myślę, że ta rozmowa wyglądała dużo lepiej niż myślałem, że będzie wyglądać. Dla mnie spoko.
Dobra, to jeszcze może szybko dokończymy, bo
Bo kamery przyszły.
Możemy bez kamer pogadać. Jest zero...
Dawaj przed hotel.
Na face to face robić. Nie no, to są... To są...
chodź szybko jeszcze podsumujemy.
Wow.
Miało, miało być.